Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, kiedy rozpocząć tak naprawdę inwestycje w Paryż. Musicie pamiętać, że jest aktualnie trzeci tydzień, a supply się zwiększa z dnia na dzień. Czas trwania promocji jest nam jeszcze nieznany, ale na podstawie trzech ostatnich, czyli Sztokholmu 49 dni, czyli Antwerpu 68 dni oraz Rio 72 dni, możemy się domyślać, że promocja w Paryżu będzie też większa. Zobaczcie, w Sztokholmie 49 dni, w Antwerpie 68 dni, w Rio 72 dni. Co to oznacza? Oznacza to, że okres promocji się po prostu zwiększa z eventu na event. To były tak naprawdę trzy ostatnie eventy: Rio, Antwerp, Sztokholm. 2021, 2022, 2022. Jesteśmy w 2023 roku, gdzie wyszedł tak naprawdę Paryż. Paryż, który może trwać dość długo, jakby nie patrzeć, biorąc pod uwagę ostatnie trzy eventy. Więc widzowie, do was należy najważniejsze pytanie. Czy według was opłaca się inwestować tak naprawdę na starcie, kiedy tych rzeczy jest mało? Czy według was opłaca się inwestować po środku, kiedy tych rzeczy już jest trochę więcej, ale dalej mało? Czy jednak opłaca się tak naprawdę poczekać tak do, nie wiem, 2 tygodnie, tydzień przed końcem promocji i zacząć wtedy coś tam kupować, skubać? Ba, mało tego, w przypadku Paryżu może być taka sytuacja, że po zakończeniu promocji większość inwestorów będzie po prostu chciała się wyprzedać w celu zrobienia jakichś tam zysków, tam nie wiem, 1,5%, 2%, znaczy 1,5%, razy półtorej, razy 2. I co się wtedy stanie? Stanie się wtedy sytuacja jak w Antwerpie, jak i w innych eventach, że może po prostu spaść cena, spaść drastycznie. Pamiętajcie, że w Antwerpie spadła cena ze względu na dużą ilość oraz kapsułkę dziesięciolecia, która idealnie się wbiła tak naprawdę. Ludzie myśleli, że będzie to limitowane, ale nie było. Nie było. Utopili w tym dużo pieniędzy. I co? No i to, że wychodzi tak naprawdę, że warto czekać, jakby nie patrzeć. Ostatnio nawet nagrywałem ocenianie ekwipunków. Ktoś już zainwestował w te wlepy z Paryża. Możemy sobie chociażby wejść teraz na rynek i sprawdzić cenę. 7 dni temu, 8 dni temu, 10 dni temu te ceny były dużo większe niż teraz. Te ceny tak naprawdę spadają, bo jest tego coraz więcej. Pamiętajcie jeszcze tak naprawdę na dobitkę, drodzy widzowie, przed inwestowaniem, że Valve na swoim Twitterze lubi ogłaszać koniec promocji, chociażby tak zrobiło w przypadku Rio. Więc po co mamy tracić pieniądze? Po co? Jak już tak naprawdę chcecie inwestować w ten Paryż, bo osobiście uważam, że są bezpieczniejsze opcje, chociażby jak Antwerp i Sztokholm. Dajcie znać widzowie, co wy o tym sądzicie, trzymajcie się i cześć.